Cześć, dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć o moim ulubionym autorze. Będzie to Robert McLiam Wilson. Nim jednak przejdę, to chciałam jeszcze podziękować bardzo osobie, która zostawiła komentarz pod moim ostatnim filmem, bo nie spodziewałam się, że ktoś w ogóle, znaczy spodziewałam się, że ktoś to zobaczy, ale że ktoś zobaczy, jeszcze że zostawi komentarz, to już się w ogóle nie spodziewałam. Także super, bardzo się cieszę, że Wam się podoba, że przynajmniej tych kilka osób ogląda i fajnie, że czytacie książki, że lubicie o nich słuchać, o jakichś nowościach, że jesteście zainteresowani. Super, super, naprawdę strasznie się cieszę. Wracając do tematu dzisiejszego filmiku. Robert McLiam Wilson. Ja z tym autorem miałam styczność jakoś chyba na trzecim roku moich studiów pod koniec, bo wtedy pamiętam przyszła do mnie do pokoju, gdzie mieszkałam z moją przyjaciółką, nasza koleżanka, i dała nam jego książkę, ale jakoś był koniec roku akademickiego i nie miałyśmy czasu tam specjalnie już czytać. I ja na tą książkę trafiłam chyba dopiero jeszcze na następny rok, na wakacje, bo ja wyjechałam do pracy do Irlandii, jak pewnie większość z Was, i tam w miejscowości, w której byliśmy, była biblioteka. I tam była w ogóle, wyobraźcie sobie, cała półka z książkami w różnych językach i była też taka półka z książkami w języku polskim. I właśnie była ta książka. To jest ogólnie książka, znaczy o której ja książce mówię, bo tak, autor wydał ogólnie 3 książki, tylko 3 niestety. Ja czekam na kolejne, ale jakoś nie mogę się doczekać już od kilku dobrych lat, więc nie wiem, o co chodzi i może już w ogóle nie piszę. W każdym bądź razie takich informacji w ogóle nie mam. Ja chciałam teraz powiedzieć o Ulicy Marzycieli. To jest książka, której akcja dzieje się w Belfaście i mamy tutaj historie takie połączone ze sobą 5 przyjaciół właśnie z Belfastu, którzy spotykają się tam w barach, w pubach, w jakimś chyba jednym takim swoim konkretnym, ulubionym. Robią sobie jakieś żarty, rozmawiają o polityce, o sprawach społecznych. Książka ma bardzo dużo fajnego humoru, jest tutaj kilka fajnych postaci, które w ogóle fajnie nakręcają całą tą powieść. Robią niesamowitą atmosferę. Świetnie się ją czyta, bardzo dobrze. Ja jestem niesamowicie zauroczona, byłam niesamowicie zauroczona tą książką. Ja ją sobie kupiłam i jakiś czas temu, ponieważ znalazłam taką księgarnię, a raczej takie miejsce w moim mieście, gdzie można kupić książki nawet o 50% taniej. I tą książkę udało mi się kupić za 11 zł, chociaż ona tutaj normalnie ma cenę 14,99, więc też jak na taką dosyć no, taką nawet grubą książkę, <laughs> bo literki też ma dosyć malutkie, to naprawdę tania, jest tania. To jest pierwsza książka, pierwsza powieść tego autora. Druga powieść, to może zacznę od tej, to jest Autopsja. Bardzo smutna książka, bardzo przejmująca. Powiem Wam szczerze, że jakoś próbowałam wrócić do tej książki, bo ja ją czytałam dokładnie w 2008 roku, gdzieś tu mam podpisane, bo ja wszystkie swoje książki podpisuję dokładnie. Listopad 2008, 19 listopad ją kupiłam, zawsze tak spiszę. I książka jest o Malcolmie, który jest to pan, jest Żydem, mieszka w starej kamienicy, jakoś tak nie bardzo podchodzi, wypiera się tego swojego żydostwa trochę. Książka dzieje się w latach powojennych. On miał kiedyś żonę, rozstali się. Teraz spotykają się tylko od czasu do czasu. Raz w tygodniu ona do niego dzwoni, rozmawiają przez telefon. No i tutaj jest opis życia Malcolma. Malcolm choruje, nie chcę Wam tutaj opisywać jakoś specjalnie tej książki, tylko tak pobieżnie. Malcolm choruje, ma chyba raka czy jakąś inną chorobę. W każdym bądź razie wie, że już tak kończy się jego żywot i umiera, ale on się nawet z tego cieszy, bo on już nie bardzo chce żyć, nie ma dla kogo. Tak więc ma tylko tą żonę, w której upatruje jeszcze taki płomyk jakiś tam tlący się gdzieś tam i tylko ze względu na nią chce jeszcze gdzieś tam te dni jakoś spędzać. Ale ogólnie rzecz biorąc, książka jest strasznie przejmująca. Nie będę Wam tutaj, nie chcę w ogóle streszczać, nie lubię, jak mi ktoś streszcza książki, więc przeczytajcie, ale powiem Wam, no naprawdę do głębi taka szczera i rozbrajająca naprawdę powieść. Nie jest strasznie jakaś długa, czy przeczytać ją na pewno szybko. Litery też są, ja tak patrzę zawsze marginesy, litery, bo tak czasami książka wydaje się gruba, a potem się okazuje, że czyta się ją naprawdę szybko. Książki te w ogóle tego autora są dosyć tanie, one są wszystkie około 15 zł, wydawane są przez książnicę, tak, dokładnie. Więc takie no naprawdę na każdą kieszeń powieści. I kolejna, ostatnia powieść tego autora, o której też Wam chciałam kilka słów, to jest Zaułek łgarza. Też bardzo szczera i taka naprawdę dosadna książka. To jest o chłopaku, który w wieku 20 paru lat nagle, no po prostu jest bezdomny, ale na swoje jakby własne życzenie. Rzecz dzieje się w ogóle w Londynie, na ulicach Londynu. Autor nam tutaj opisuje bardzo właśnie w taki szczery i obnażający się w ogóle bez żadnych najmniejszych jakichś, nie wiem, najmniejszego wstydu. Opisuje nam swoje dzieciństwo, o swojej matce, o swoim ojcu i razem z nim jakby, bo on jest narratorem, on jest tutaj główną postacią, głównodowodzącą w tej powieści. Przemierzamy z nim ulicę Londynu i on nam opowiada swoją historię. Co mi się bardzo, bardzo podoba u tego autora, że tak, mamy tylko w sumie 3 powieści, ale każda jest zupełnie inna, każda ma zupełnie inną tematykę, każda dotyka zupełnie innych spraw i każdą też czyta się inaczej, każda jest pisana w innym stylu, bo kiedy, nie wiem, ja mam na przykład tak zwaną fazę na jakiegoś autora, czyli na przykład czytam Stephena Kinga, czytam, nie wiem, Jonathana Carrolla i czytam, nie wiem, 5 jego książek i wydaje mi się po, nie wiem, trzeciej książce, że w sumie postaci się zmieniają, coś tam się zmienia, ale jakoś tak fabuła jest, to coś jest jakoś podobnie. A tutaj jest to pisane innym językiem, jest zupełnie inaczej, każda książka ma swój własny, niepowtarzalny klimat, jakby pisany zupełnie przez kogoś innego, przez innego autora. Tak więc polecam. Fajna, fajna literatura. Żałuję, że autor nie wydał więcej książek, ale już tak, już żałuję 5 lat, więc <laughs> nic się nie zmieniło, już się przyzwyczaiłam. Chciałam Wam też opowiedzieć o płycie, którą ostatnio udało mi się wyrwać w MediaMarkcie za chyba 15 zł, 14,90. To jest płyta The Black Keys El Camino. Jest w ogóle, tak, mówi się tak, nie oceniaj książki po okładce, człowieka też nie oceniaj, jeśli chodzi o jego powierzchowność, ale powiem Wam szczerze, że ja zwróciłam na nią uwagę, bo bardzo mi się spodobała okładka. Lubię takie okładki, naprawdę lubię, takie proste, fajne, przyciągające zaraz wzrok okładki. A ja Wam ją rozłożę, wygląda to tak, mnie nie widać za tej płyty. I tył, same samochody, <laughs> ale zwróciłam właśnie uwagę na okładkę. Potem przypomniałam sobie, że przecież kojarzę ten zespół z utworu Lonely Boy, który mi się strasznie spodobał, bo tam jest taki pan, on stoi przy jakiejś, w ogóle wydawało mi się do tej pory, że to jest kserokopiarka, to jest chyba coś innego. W każdym razie on sobie stoi, z tyłu jest za nim biała ściana i coś tam jeszcze i on po prostu sobie tańczy w rytm muzyki. Ja tak włączyłam ten teledysk jakieś półtorej roku temu i tak nie mogłam przestać tego słuchać, na to patrzeć. I w końcu jakoś mnie ta płyta sama znalazła. 14,90 to była przecena z 49 chyba złotych. Uwielbiam rzeczy w przecenie, takie, że mi się uda wyrwać, więc musiałam ją kupić. I powiem Wam szczerze, że pierwszy raz jechałam samochodem, w sumie tak, ona nie jest długa, bo trwa 38 minut. Ja przełączyłam tylko na jednej piosence, bo była taka wolniejsza. To mi się rzadko, rzadko zdarza, żebym całą płytę od początku do końca przesłuchała i nie przełączała, że tam mi coś nie pasuje. Naprawdę ewenement. To jest duet pochodzący ze Stanów Zjednoczonych. Oni już działają dosyć długo, chyba od 2002 roku i wydali już 10 płyt. Ja Na nich natrafiłam dopiero teraz, ale tak tylko chciałam Wam powiedzieć, że też w fajnych cenach czasami można płyty sobie kupić, to może wiecie, a jak nie, no to właśnie <laughs> mówię. Może już to jest z półtora roczną jakąś obsuwą, bo ona była chyba w 2011 wydana. No więc 2 lata, ale czasami warto gdzieś tam poszperać. Okej, to ja dziękuję ślicznie, żegnam się już z Wami i zapraszam do kolejnych filmików o książkach i nie tylko. Dziękuję Wam ślicznie, na razie, pa!